No trochę luźno. To mam mniejszy luz w oryginalnym wyglądają. Trochę mniejszy. No ale to przynajmniej jest to, co miało być, nie? Teraz tylko nie wiem, bo nie wiem, czy łańcuch tak będzie długość. Dziwne, bo łańcuch jest taki sam, koło dostałem mniejsze. Także prawdopodobnie i tak użyję tego oryginalnego. Nie wiem, czy Was interesują maszyny do szycia. Mnie osobiście tak. Jak wszystkie stare śmieci. I tu po takim wstępnym wyczyszczeniu wygląda to w ten sposób. Powiem wam, bardzo ciekawa maszyna. Nie jest to żaden popularny Singer. Maszynka jest na pewno dużo starsza. Bardzo ciekawy w ogóle system. Nie widzę tu nigdzie żadnego bębenka, natomiast tutaj na razie te wszystkie prowadnice, wszystko stoi. Tu się tylko ten dynzelek rusza. Wygląda na kompletną, to jest fajne, że nic tu nie brakuje raczej. W wolnej chwili ją rozruszam. Niestety nie widzę nigdzie żadnych cech producenta. Może po tym jakoś to idzie rozpoznać. Stópka, uchwyt w ogóle do tego, do igły.
Tu by musiało być coś napisane chyba, nie? Jest śrubeczka. I tu trzeba to otworzyć. No dobra, to na razie tyle na temat tej maszyny. Jak jest. Jeżeli jesteście zainteresowani, to możemy do tematu wracać, bo mam trochę maszyn już. Tak, byłem znowu na skupie. Zaraz wam pokażę, co mam, bo mam znowu, kurde, kupę gratów. Ja chyba zbankrutuję przez ten skup złomu. Tutaj trochę takiej drobnicy, wiecie, jak widzę połamane krzyże, to też się zbieram. Budzik wziąłem tylko dlatego, że chodzi. <laughs> Trochę sztućców srebrzonych. Ale to są śmieci. Singer. Najlepsze jest to, że koleś, przychodzę, a koleś idzie z kółkiem, nie? Z tym kołem. Z tym kołem od tego Singera, z tym deklem i ze znaczkiem, nie? Ja mówię, kurwa, czekaj, ten znaczek też gdzieś tu wziąłem. Mam nadzieję, że go nie zgubiłem. Jest tam, no. Ja mówię, ty oddawaj mi to kółko, no jak ja wezmę maszynę bez kółka, nie? No i całe szczęście zgodził się i oddał mi to kółko z powrotem. Także jest, powiedzmy, w miarę kompletna. Tego łucznika wziąłem dlatego, że to jest KL90. A coś mi się wydaje, że ja KL90 też nie mam. Mam chyba KL90, nie wiem, nie chcę zmyślać teraz, bo z pamięci mówię, KL92 bodajże. Tutaj z tym taką wajchą, ale też już z taką gałą. Tu on jest trochę inny. A nawet jeśli to jest taki sam jak mam, to ten dekiel mi się przyda, bo mam tam potłuczony, nie? W tamtej. Lecimy po kolei. Czy on ma jakieś sygnatury? Wydaje mi się, że miał tu, ale się starły niestety. To jest srebrzone, ale to jest ruskie G. To jest, widzicie, do kompletu. A, bo to jest Gerdach. Srebrzony rękojeść. To jest komplet właśnie, nie? To jest jakby wszystko z jednego. Niestety są bardzo zjechane, jakby ktoś za przeproszeniem prosiaki tym szlachtował w chlewiku. Szkoda, bo to jest łyżka z kolei do tego zestawu.
Tylko o tyle to jest dziwne, że to jest niemiecka łyżka, a ma identyczny wzór. Więc to jest trochę dziwne, chyba że ktoś rękojeści poprzekładał, bo szczerze powiem, nóż Gerlacha z posrebrzaną rączką, nie wiem. No dziwne, dziwne, powiem wam. Bo to jest jakby komplet, łyżka jest ewidentnie niemiecka. Prawda? O, ta łyżeczka bodajże jest fraget. Fraget, tak, to jest fraget, czyli to jest polska łyżka srebrzona. Być może przedwojenna, nie wiem, bo fraget chyba też były sygnowane też po wojnie przez jakiś czas. Tą łyżkę wziąłem tylko dlatego, że jest niemiecka, bo to jest zwykła nierdzewna. A ta łyżka, to jest też jakby jakaś polska łyżeczka, ale też wygląda na starą, nie? Także to ze sztućców od WS-ki chyba. Może się przyda. Tak jak mówiłem, krzyże. Nie wiem, od którego to była nóżka. Brakuje tu chyba fragmentu, więc tą tej nóżki to mogłem nie brać. To biorę, że tak powiem, dla zasady. To jest od tego Singera. No jest 20 groszy. Puszka. Wziąłem tą puszkę, żeby wziąć w coś drobiazgi, ale też coś tu jest. Wydaje mi się, że tu jest Singer napisany. Tak, jestem już w tej chwili pewien, że tu jest Singer napisany, więc to jest 15. Więc to jest jakaś puszka, jakiś przybornik do maszyny do szycia najprawdopodobniej. Być może do tej maszyny, którą właśnie tam mam. Może to razem ktoś przywiózł. Pod spodem niestety nie ma srebrnych marek. Tak, czyli to jest, powiem, no widzicie, dobrze, że wziąłem sobie tą puszkę. Szkoda, że taki słaby stan. Raz, dwa, trzy, budzik. Trzeba go pewnie nakręcić. Chodzi. Tu mi się zegarek popsuł, więc będę miał zegarek w samochodzie, ale za to kompletny jest nawet bębenek. Niestety bębenki często znikają z maszyn, nie wiedzieć dlaczego. KL90. Dokładnie. Mam, mówię, bardzo podobną, ale wydaje mi się, że to jednak nie to. Czyli będzie do kolekcji inna. Jest jakaś fajna metka wpięta. Singer jest zachowany dosyć przyzwoicie. No wiadomo, że to jest szmelc. Nie ma to większej wartości. Poza tymi kilogramami.
Ale ja tam je lubię, ja tam je zbieram. Zobaczycie, jak to po umyciu będzie wyglądać za chwilę. Szkoda, że nie ma tutaj tej płytki. No, jest pouszkadzana fest. To mam tam w drobnicy. Gość to oddał, zerwał, ale oddał. Przyłapałem go na gorącym uczynku. Tutaj już niestety nie ma bębenka. Ale ja mam chyba bębenek do Singera. Problem będzie z płytką, bo jej pewnie nie mam. No.